Cześć i czołem, przesuwamy wykresy wzdłuż osi X. I teraz tak, jak mamy napisane takie przekształcenie, to w którą stronę muszę przesunąć mój wykres? Niech Was tu nie zmyli Wasza intuicja, że jak jest minus, to przesuwam w stronę minusów. E, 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 e. Tu działa to w drugą stronę. Jedziemy na plusy. Czyli musimy przesunąć w prawo o jeden. No to robimy. Czekajcie, wezmę mój magiczny przyrząd. W prawo, czyli tu jest prawa strona. Tu. Hops o jeden, hops o jeden, hop o jeden, o jeden, o jeden, o jeden, o jeden. Możecie się zastanawiać, dlaczego ja tylko te takie skrajne punkty wybieram, no nie? Bo tak jest najłatwiej, taka, <laughs> taka jest prawda. Żeby odwzorować ten nasz wykres. Widzicie? I to na pomarańczowo to jest właśnie to, ten wykres funkcji g od x. No i teraz tu przesuńmy o jeden, o jeden, o jeden. Czekajcie, o jeden, o jeden, o jeden, o jeden i o jeden. I tu lecimy, i tu lecimy, tu i do góry, siup. I do góry, do góry w dół. Boże, ile na dół. Więc nasz wykres no, wygląda tak, gdy go przerzuciliśmy przez tą funkcję. No i tu przesuniemy też o jeden, czyli o jeden, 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 o jeden i o jeden. Dosyć przyjemne, co? Zaraz po tym filmiku zrobimy sobie jeszcze przesunięcie o dwa w bok, tak żebyście mogli zobaczyć, że to zawsze jest tak samo i się upewnić w tym. A później będziemy robić miksy. Miksy mam na myśli, że będzie na przykład coś takiego. Mm. Mm-hmm. F od x plus jeden minus jeden. Czyli będziemy więcej rzeczy robić. Ale to będzie za niedługo. Dajcie znać, czy dla Was to jest jasne. Przesunięcie wzdłuż osi O X. O X tutaj działamy. No nie? Nie, góra, dół to jest wzdłuż osi O Y, lewo, prawo, O X. Trzymajcie się.